Nie chcę przerywać, ale mam dylemat. Jaki? Obwiniają mnie o to, że nie chcę uprawiać seksu. Ktoś może uznać, że go zwodzisz. Śpimy obok siebie, a nie ze sobą. Kobieta może uznać, że czujesz się lepiej w jej towarzystwie. Świetnie mi się rozmawia z każdą, lecz z Elżą robię to najczęściej. Pozwól na chwilę. Louis mnie zirytował. Mam dość gierek. Zapytam u źródła. Powiedz, co czujesz? Zbiłeś mnie z tropu. Nie będę się narzucać komuś, kto mnie nie chce, ale lubi ze mną przebywać. Kładziesz się obok, ale nie przytulasz. Nie mówiąc o całowaniu, bo to dla dzieci. Jakikolwiek kontakt fizyczny wiele by mi powiedział. Możemy gadać dalej. Chodzi ci o gadanie czy kontakt fizyczny? Już się sporo nagadaliśmy. Z nikim mi się tak dobrze nie rozmawia. O wszystkim tylko nie o tym. Nie wiem, jak to inaczej wyrazić, ale nie pociągasz mnie. Szczerość jest najlepsza. Może nie chcę tego słyszeć, ale nie będę kłamał. Kazali się otworzyć, więc to robię. Taka prawda. Nie jesteś w moim typie. Przy Twoim wykształceniu myślałem, że to załapiesz. I trzeba to powiedzieć. Dlatego łatwo mi spać obok, bo mnie nie pociągasz fizycznie. Ja pytam o kontakt fizyczny, a Ty mówisz, że Cię nie pociągam? Bez Jaj jeszcze nawet nie zaczęłam. Skoro mnie nie pociągasz, to możesz coś zrobić coś, sexy, coś co sexy, co mnie pociągnie. Mam być bardziej sexy, żeby zacząć cię pociągać? O to mi chodzi. To nie jesteśmy parą. Poświęciłam mu tyle czasu, a on wyskakuje z czymś takim. Mogłabym założyć na głowę torby, a i tak byłabym najlepszą laską w twoim życiu. Na pewno pożałuję tego błędu. Pięć, łapać I'm kontakt glad. z kimś innym. Już <laughs> zacząłem. Ale nadal będziemy kumplami? Z nami koniec.